Hej, hej. Dzisiaj na tapetę bierzemy kolejną grę, która jest niezweryfikowana na Steam Decku i niby nie powinniśmy móc w nią grać. A jednak dzięki temu, że Steam Deck to wspaniała maszyna, możemy ją bez problemu uruchomić. I czy możemy w nią zagrać? Zaraz się dowiemy. Jest to pierwsze uruchomienie moje na Steam Decku w wersji 1.0 Sons of the Forest. <clears throat> Z tego, co mi wiadomo, to wersja wczesnodostępowa działała tragicznie na Steam Decku i była praktycznie niegrywalna. Jednak zmieniła się jedna rzecz, dzięki której myślę, że może być dużo lepiej. Mamy ustawioną natywną rozdzielczość Steam Decka. Graficznie na razie nic nie będę zmieniał, bo magicznie wskoczyły mi takie wysoko, średnio niskie ustawienia. Ale w porównaniu do wersji wczesnodostępowej zmieniła się jedna rzecz. Dodany został FSR 3.0, który myślę, że może tutaj zamieszać i może sprawić, że gra będzie całkiem, całkiem grywalna. Zostawiam na razie takie ustawienie, jak widzicie. Mamy ustawione FSR na Balanced i średnio, wysoko, niskie <laughs> ustawienia graficzne w natywnej rozdzielczości Steam Decka. I odpalamy grę. Zobaczymy, jak to zadziała. Sons of the Forest oczywiście powstało przez studio Endnight Games, które odpowiada albo znane jest z szalona rzecz, znane jest z gry The Forest pierwszej części. Sama gra wyszła w wersji 1.0 22 lutego 2024 roku, czyli chwilkę temu. No i zobaczymy, jak wersja 1.0 działa i prezentuje się na Steam Decku. Wersja oczywiście OLEDowa, 512 GB, gra zainstalowana na dysku SSD Steam Decka i właśnie się zastanawiam, czy się gra nie zacięła. Bo coś nam loading, tak? Nie no, niby się podpisy zmieniają. Okej. Ciekawe, czy tak powinno być. Chyba tak, chyba się odrobinkę ruszyło. Coś jest ewidentnie.
Jest to najdłuższy loading w historii wszystkich filmików <laughs> ze Steam Decka. Nie wiem, czy coś tutaj się popsuło, czy coś wina leży po mojej stronie. Nie mam pojęcia, ale mniejsza z tym, bo właśnie się odpala. Dobra, mamy filmik. Przy filmiku mamy 32, 33 klatki na sekundę. Myślę, że nie ma co filmiku oglądać. Skipniemy go, zobaczymy, co tutaj nam. Lecimy sobie helikopterkiem. Dobra, skipujemy to. Bez sensu jest oglądać cinematic. Ok, no rozbijamy się helikopterem.
Now who invited you here?
Dobra, jesteśmy ogłuszeni. Wszystko wspaniale. Budzimy się na naszej wyspie. I jak na razie powiem Wam, zobaczymy, jak zaraz odzyskamy kontrolę nad postacią. Ale jak na razie wygląda to całkiem nieźle. Co prawda jest bardzo duże wahanie się klatek, bo tu raz mamy 30, raz mamy 40, raz nawet pod 50 podchodzi. No i dobra, i powiem Wam, że wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Mamy okolice tych 30 klatek na sekundę. Ok, mamy granaty. Rzućmy tak w sumie z ciekawości granat, zobaczymy, jak bardzo. Ok. Granaty ledwo co tutaj robią ewidentnie. Możemy sobie zarówno sterować trackpadem, jak i gałką analogową. Powiem Wam, że na tych ustawieniach całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Zaraz posprawdzamy inne ustawienia. Dobra, Kevin. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba nazywasz się Kevin. Nie, Calvin. <laughs> Dobra, możemy mu wydawać różne rozkazy. Powiemy mu, żeby followował nas. Dobra, zbieramy sobie rzeczy i zaraz pomodzimy z różnymi ustawieniami, bo to zostawiłem na razie te z ciekawości, które automatycznie nam wybrało. Wejdźmy sobie w opcje. Ustawmy wszystko na przykład na low.
Ok, czy te ustawienia się zapisały? Nie, oczywiście, że się nie napisały. Nie kliknąłem. Aha, możemy mieć jeszcze ultra low. Dobra, to zobaczmy sobie ultra low. Wszystko. Ok, wow, na ultra low jest bardzo fajnie, płynnie. Zejdziemy sobie do jakichś terenów takich bardziej dżunglowych. Ale mamy okolice na ultra low 45. Widzę już jedna rzecz denerwująca bardzo. Trzeba przytrzymywać wciśnięty analog, żeby sprintować. No, musimy mieć w głowie to, że jakby gra jest niezweryfikowana pod Steam Decka, więc wszelkie takie niedogodności musimy sobie pozmieniać sami. Na szczęście nawet z poziomu Steam Decka możemy sobie wszystko zbindować tak, jak nam się to podoba. Dobra, wchodzimy już w takie bardziej zalesione tereny. Oczywiście już klatki zaczynają wpadać, bo jednak ten las w Sons of the Forest jest gęsty i całkiem szczegółowy. Ale cały czas. Dobra, rzućmy jeszcze raz granat. Open inventory. Dobra, mamy nożyk. To wziąłem do combine, a ja go chciałem wyekwipować. Dobra, mamy nożyk, możemy sobie pomachać nożykiem. Działa i wygląda całkiem nieźle. Zmieńmy teraz jakieś ustawienia graficzne. Będziemy jechać, myślę, po z góry ustalonych. Ustawimy sobie na medium. Zobaczymy, jak to. Pamiętajmy, że cały czas mamy włączony oczywiście FSR-a trójkę na trybie balanced. No, tutaj już na medium mamy takie niskie, niestałe 30 FPS-ów, ale cały czas myślę, że jest to całkiem grywalne w porównaniu do tego, co było. To jest całkiem nieźle. Zależy, jaką kto ma tolerancję na niski klatkaż. Myślę, że może uderzymy w low. Zwykłe, nie very low. Na tym małym ekranie Steam Deckowym nie jest to aż tak bardzo widoczne. Ta niska jakość, więc myślę, że gra jest naprawdę grywalna. Jeżeli ktoś zastanawiał się, czy jest w ogóle możliwość, no bo gra, tak jak mówiłem, widnieje jako w pełni niezweryfikowana. Niby nie powinniśmy być w stanie w nią grać, a jednak śmiga całkiem nieźle. I wygląda naprawdę, naprawdę całkiem ładnie. Jak na realia Steam Deckowe. Gra wyszła przed chwilą, jesteśmy w stanie w nią w miarę komfortowych warunkach pograć.
Myślę, że jeżeli ktoś się boi, jest to oczywiście, bo dostaję pod filmikami pytania, co muszę zainstalować, żeby gra działała tak jak u Ciebie. Oczywiście tu jest wszystko jakby, po prostu bierzecie Steam Decka, instalujecie grę na dysku SSD i tak ona śmiga, jak Wam tutaj pokazuję, więc nie musicie robić nic specjalnego. Mimo tego, że gra widnieje jako niezweryfikowana, po prostu pobieracie ją na Steam Decka i możecie grać, nie musicie się o nic martwić. Myślę, że już jakiś tam zarys będziecie mieli tego, jak to wygląda, jak to działa. Moim zdaniem nie jest to najbardziej komfortowe granie, ale jeżeli ktoś na przykład bardzo chciałby zagrać w Sons of the Forest, a nie ma mocnego peceta i zastanawia się, czy w ogóle jest sens kupowania na Steam Decka, myślę, że w zależności od tego, jaką kto ma tolerancję, ale jak pomodzimy troszkę z ustawieniami, w okolicach tych 30 FPS-ów możemy na spokojnie grać. Kurczę, zobaczcie, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No i pamiętajcie o włączeniu FSR, bo bez FSR trójki to nie pogracie za dobrze, bo gra będzie miała wtedy tragiczny klatkaż. A może właśnie zróbmy to. Odpalmy, wyłączmy FSR, zostawmy ustawienia na low. Wyłączamy FSR całkiem. Ustawiamy. A, no i w sumie, no tak, już schodzimy w okolice 25 FPS-ów. Kompletnie nie jest to komfortowe w tym momencie, a oprócz tego, że obraz jest troszkę ostrzejszy, to nie zyskujemy aż takiego boostu graficznego, więc naprawdę ten FSR trójka to jest w tym przypadku must have. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem Wam z decyzją. Sami już musicie ocenić, czy jest to poziom, który tolerujecie, i trzymajcie się do następnego. Cześć.